Nie ma nic, no. Widzi pan, od lipca gaz czterdzieści pięć procent, no, no i co, no jak pan wytrzyma?
Właśnie, no gaz, woda, prąd, wszystko, wszystko jedyne.
Wszystko, wszystko, no wszystko, no.
Czy ludzie będą żałować, bo młodzi poszli za Tuskiem, za Hołownią?
No to proszę pana, teraz wszystko się odwraca, bo ja rozmawiam z młodymi ludźmi.
No teraz już nikt nie przyznaje, kto głosował. A przed wyborami każdy był za Tuskiem, teraz nikt.
Tak. Teraz nic.
Tak to na ulicy.
No, teraz nie, nawet jest, wie pan, te...
Albo nie chcą rozmawiać, albo udają, że nie głosowali.
Tak, ja teraz żałujemy, że te głosowaliśmy na trzecią drogę, bo to wszystko jeszcze gorzej niż tego. No to, ale to jest późno.
Bo dużo osób mówi, że nie poszli za Tuskiem, tylko chcieli na złość PiSowi zrobić, żeby przegrali.
Chodziło, żeby odsunąć PiS od władzy.
Tak, tak. I po prostu wzięli Tuska, bo tylko on mógł wygrać.
Tak. Także widzi pan, tak to wygląda.
Czy nie jest kolorowo tak w Polsce, jak, jak, się, jak się pokazuje tam na tych stacjach?
Nie. Nie, no, no widzi pan, co jest. No.
Kraj się rozwija w ogóle coś, kraj buduje się coś w Polsce.
No proszę pana, wczoraj słuchałem, centralny port dopiero będzie za rok czasu, dopiero może ruszy, może nie ruszy, no.
Właśnie.
<clears throat> No, no to widzi pan, no.
Ja słyszałem, że w ogóle ma tego nie być.
<clears throat> Tak to wygląda. No to jakie inwestycje? To, co było pozaczynane, to tam może coś pod, podokończą już na, na ukończeniu, a resztę się nowego na nic się nie, nie dzieje.
Czyli stagnacja będzie taka.
Ale elektrownie atomowe mówi, że nie będzie budował. Będzie dopłacał do drogich małych wiatraków. No to panie, no o czym mowa?
No to teraz każą zmieniać albo te piece cały czas, raz gaz, raz to każą, raz różne kotły zmieniać i tak dalej.
A panie, to jest wszystko.
Euro może wprowadzą.
No bo do tego dąży.
<laughs> Jakby było euro, to by zdrożało jeszcze wszystko, jak pan myśli?
Proszę pana, na Słowacji, na Litwie, proszę pana, siedemnaście do dwudziestu procent wszystko w górę.
Tak, mają, na, na ich mają, w Chorwacji tam. Górę.
To u nas to inaczej będzie? Tu o to chodzi, proszę pana. Rezerwy złota są około cztery.
Raz, raz gaz, raz to każą, raz różne kotły zmieniać i tak dalej.
Panie, to jest wszystko.
Euro może wprowadzą.
No bo do tego dąży.
Służbie zdrowia, ale to były straszne małe, małe, małe składki i, i, i pensja była słaba.
<laughs> Czy składki wtedy były słabe?
siedemnaście do dwudziestu procent wszystko w górę.
Górę.
To u nas to on inaczej będzie? To przecież będzie. Tu o to chodzi, proszę pana. Rezerwy złota są około czterystu.
Cały czas, raz gaz, raz to każą, raz różne kotły zmieniać i tak dalej.
Panie, to jest wszystko.
Euro może wprowadzą.
No bo do tego dąży.
Służbie zdrowia, ale to były straszne małe, małe, małe składki i, i, i pensja była słaba.
<laughs> Czy składki wtedy były słabe?
siedemnaście do dwudziestu procent wszystko w górę. To u nas to on inaczej będzie? To przecież będzie. Tu o to chodzi, proszę pana. Rezerwy złota są około czterystu.
Cały czas, raz gaz, raz to każą, raz różne kotły zmieniać i tak dalej.
Panie, to jest wszystko.
Euro może wprowadzą.
No bo do tego dąży.
Służbie zdrowia, ale to były straszne małe, małe, małe składki i, i, i pensja była słaba.
<laughs> Czy składki wtedy były słabe?
siedemnaście do dwudziestu procent wszystko w górę. To u nas to on inaczej będzie? To przecież będzie. Tu o to chodzi, proszę pana. Rezerwy złota są około czterystu.
Cały czas, raz gaz, raz to każą, raz różne kotły zmieniać i tak dalej.
Panie, to jest wszystko.
Euro może wprowadzą.
No bo do tego dąży.
Służbie zdrowia, ale to były straszne małe, małe.
<laughs> Czy składki wtedy były słabe?